W codzienniku artystycznym wspomnienie Jerzego Beresia na przykładzie rzeźby pod tytułem Szmata z 1971 roku. To dwa kije na podpórce z drewnianą dłonią wyciągniętą w geście powitania i workiem jutowym z napisem Szmata. Jak widać, rzecz niezwykle jakby aktualna. Czy i wam się to rzuca w oczy? Przedmiot należy do serii, w której artysta stworzył wiele obiektów wykorzystujących surowe materiały: drewno, worki jutowe, gwoździe, sznurki, a także mięso i własne ciało. Bereś rozwijał koncepcję sztuki stymulującej osąd, wywodząc ją z obserwacji, że społeczeństwa odwlekają osądy w wielu kwestiach, odwlekając zarazem falsyfikację pewnych zjawisk. Zadaniem artysty jest dostrzeżenie prawdy oraz oddzielenie realności od nieustannie wytwarzanej fikcji, która tę realność ma przysłonić. I w tym kryje się niezwykła aktualność szmaty Beresia. Dziś bowiem, zupełnie jak 50 lat temu, istotne staje się pytanie, komu podajesz rękę. Bereś odszedł w 2012 roku.